Cześć! W dzisiejszym tutorialu dowiesz się, w jaki sposób wykonać lustro fazowane w stylu glamour. Ten element jest uzupełnieniem kursu online. Otwieram okno programu Pcon Planner. Wybieram prostopadłościan i tworzę bryłę o wymiarach 2 metry na 1,20 m i o wysokości 4 mm. Zapisałam zdjęcie rozrysowanego fazowania lustra. Wylewam zdjęcie na prostopadłościan. Kolejno klikam Edytuj teksturę i wybieram Dopasuj teksturę. Wzór jest rozciągnięty, dlatego wchodzę w edytor materiału i zmieniam kąt obrotu na 90 stopni. Następnie za pomocą łamanej obrysowuję ścieżkę fazowania. Dalej tworzę przekrój fazowania o szerokości 12 mm i wysokości 2 mm. Rysuję linię pomocniczą 2 mm i 6 mm, czyli połowę szerokości fazowania. I następnie rysuję cały przekrój fazowania. Tutaj mi się odcinki nie połączyły, więc utworzę jeszcze raz.
Chwytam za utworzony przekrój i przeprowadzam go po każdej ścieżce fazowania przy użyciu narzędzia za mną. Następnie grupuję wszystkie elementy nowo utworzonego fazowania. Przenoszę utworzone elementy na prostopadłościan.
Następnie zaznaczam bryłę prostopadłościanu, wybieram funkcję odejmij i wskazuję odcinane elementy. Następnie zmienię jeszcze kolor bryły po odjęciu elementów fazowania. I teraz mamy dobrze widoczne fazowanie. W tak prosty sposób możemy utworzyć właśnie tego rodzaju lustro. Zapraszam Cię na kolejne tutoriale. Czekam na Twoje sugestie, co chcesz zobaczyć na kolejnych nagraniach. Do usłyszenia.